Pracownicy pewnego supermarketu i ich perypetie, zawodowe i prywatne. Pomiędzy sklepowymi regałami rozgrywają się miłości i konflikty, których świadkami będziecie oglądając trzeci sezon brytyjskiej serii komediowej Między kasą a zapleczem. Tylko w Kuchni Plus.
Wybór i jakość w świetnej cenie.
Płyn do mycia naczyń Pur 900 ml za 3,33 i margaryna Delma Extra 450 gramów za 2,22. Kaufland. Dla mnie w sam raz.
Giuseppe!